No, z tym ogrodem to telewizja nie kłamała. Cudowny jest. W powietrzu czuć już jesień. Nie ma co się obcyndalać, idę.
O, kolejna osoba. Cześć, nieznajoma.
Witam wszystkich, nazywam się Alicja.
Piękne imię dla pięknej kobiety, hehe.
Dziękuję, jesteś bardzo miły. A tylko zaczniesz ją podrywać, Prince of Persia, to pożałujesz.
Ej, no co ty, księżniczko, w życiu.
Czyżby pierwsza scena zazdrości w domu Wielkiej Siostry? Krystian właśnie dotarł przed dom. Popatrzmy.
Cholera, zimno. Dzień dobry. No jest ostatni gostek. Cześć, facet. Witam państwa, Jestem Krystian.
Hej, Krystian. Siadaj sobie.
A, dziękuję, dziękuję. To jesteśmy już wszyscy, siostrzyczko. Czy już możemy zacząć lepiej się poznawać? Ja jestem Andrzej, mam 23 lata i studiuję na drugim roku medycyny na Uniwerku Sejmowym. Nazywam się Krystian, 36 lat, z wykształcenia magister farmacji, obecnie nie pracuję.
No, popatrzcie, aptekarz i przyszły doktorek w domu, ale fajnie, porady lekarskie z Afriko, hehe.
No, psychiatra by ci się z pewnością przydał.
Szczeniak. To nie ja udawałam pod drzwiami kota, kurę i małpę.
Cisza. Nie obrzucać się nieprzyjemnościami przy nowych, proszę.
Longin, daj spokój, niech się przyzwyczajają. Ja jestem Alicja, proszę, nie mówcie tylko do mnie Ala, bo tego nie lubię. Mam 24 lata i będę modelką. A ja jestem Maja, policjantka, mam 30 lat i małego synka, którego bardzo kocham. Uwaga! Wielka siostra wita nowych mieszkańców w domu. Od teraz musicie mnie słuchać. Maja, zapraszam cię do pokoju zwierzeń. Na tym zakończymy relację na żywo z domu Wielkiej Siostry. Zapraszam na jutro, dzień będzie pełen emocji, ponieważ dom opuści któraś z nominowanych pań. Do widzenia Państwu.